Witamy. W tym filmie powracamy do krypto. Sztuczna inteligencja była przez ostatnich kilka filmików. Dzisiaj wracamy. Skomentowaliście, zapytaliście, że chcecie nową listę altcoinów, bo wiadomo, rynek byka się chyba budzi. Według cyklu jak najbardziej, według fundamentalnych informacji również jak najbardziej, czyli no, są powody, żeby być optymistycznym. Ta nowa lista w żadnym wypadku nie wyklucza naszych starych list, naszych starych propozycji. Jest to jakby dopełnienie. Tutaj bierzemy pod uwagę ciekawe partnerstwa, bierzemy pod uwagę trendy, no oraz bierzemy pod uwagę to, czego jeszcze w kryptoreprezentacji nie ma, a ma dużą reprezentację na przykład w finansach normalnych, jak derywatywy czy opcje. Także zaczynamy. Większość informacji jest ściągnięta z krypto Twittera, część jest ściągnięta z platform jak Token Terminal, DeFi Llama i tak dalej. No więc e, pierwsza informacja to jest taka, że Wielka Brytania bardzo mocno ciśnie na cyfrowego funta. W ogóle nie uważają, że są, że jest to rozwiązanie ich problemów, a że ja żyję w Wielkiej Brytanii, to mam takie w miarę świeże informacje. E, dużo polityków, nawet sam premier chce iść w tym kierunku, więc wydaje mi się, że to będzie jeden z pierwszych krajów, który z zachodniego świata ma szansę tego cyfrowego funta wprowadzić już niedługo. Dlatego warto przyjrzeć się takiej organizacji jak Digital Pound Foundation i które kryptowaluty z nimi współpracują. Dlatego tutaj Wam wymieniłem listę. Jest to blockchain Avalanche, jest to Quant, jest to Electroneum i oczywiście Ripple. To pierwsze, e, pierwszy zestaw dla Was. Teraz alty z imponującymi partnerstwami. I tu macie listę. F E T, Rose, Truck, D A G, Trias, Render, Quant. Quant jest z Nvidią, tego nie wiedziałem. Wszystko, co z Nvidią, to jest bardzo fajna sprawa. V X F również ma Oracle Nvidia. Tutaj jest, to jest lista od kogoś z Twittera. Bardzo ciekawe tutaj opcje. No i bardzo fajnie wymienione te partnerstwa, możecie sobie zobaczyć. Kolejna. Również z Twittera innowacyjne projekty pod różne kategorie. Tutaj mamy L jeden, A zero, Kaspa, Ocean, Dione. Z A I mamy F E T, Injective, Tao Render, E, tutaj jeszcze Ali byśmy dodali. Enterprise Leaks, M N W, Energy Web Token, e, Real Assets. Tutaj brakuje, brakuje Goldfincha, dlatego dodalibyśmy Goldfinch, Leox Rio. Interoperacyjność, brakuje oczywiście Stargate, ale jest Root, F R M i Change. No i trendy. Mówiliśmy o trendach. Jak najbardziej opcje. Mamy Gamma, Gamma Strategies, e, wspierane przez Electric Capital. Goldfinch właśnie, już zarabiający i jako wsparcie mają e, e, Andreessen Horowitz A szesnaście Z i to jest oczywiście Real Yield albo R W A i nowy projekt to jest struct kropka fi, to jest bodajże na Avalanche. E, teraz takie fajne porównanie, dużo zarabiające, a mało wyceniane deksy, czyli dużo zarabiające, małe deksy, Integral, AirSwap, C A U Protocol i Tokenlon. I teraz z DappRadara platformy top wolumeny, e, które giełdy posiadają według tej platformy, to Balancer, Pancake, Paraswap, Dodo, zero x, Venus, Level Finance, Kleva, MinSwap i Cronos. Cronos to jest na Arbitrum, Kleva to jest na Klaytonie. I idziemy dalej. Do sprawdzenia jest Lamina jeden i Findora oraz Gamee. E, Gamee z powodu takiego, że ma, e, na komórkach jest i ma dużo użytkowników. I ostatni trend, jaki chcieliśmy Wam pokazać, to jest oczywiście nasze ostatnie zainteresowanie, czyli Artificial Intelligence. To wiadomo, lider to jest Solana, to jest, sorry, e, Singularity. E, Solana jest tutaj z takiego powodu, że jest to jedyny blockchain na daną chwilę, który jest na tyle szybki i tani, który mógłby jakiekolwiek aplikacje z A I tutaj, e, wesprzeć, takie praktyczne działanie. No i mamy Oraichain, Ocean, Fetch A I, Render, E O S, tak bardziej z znakiem zapytania, bo nie jesteśmy tego pewni. Mm, Alethea jak najbardziej, The Graph jak, naj-, jak najbardziej i BitSensor też. Resztę dam do sprawdzenia. Także trzymajcie tą listę, sprawdźcie sobie sami. A jeżeli Wam coś pasuje, to jak najbardziej sobie możecie do portfolio dodać. Oczywiście, jak zawsze na KryptoBros nie jesteśmy doradcami finansowymi. Wszystko tutaj to jest tylko nasza, nasz taki, nasze takie badania rynku, research, um, i coś, co nas interesuje i chcemy Wam przedstawić tylko w celu informacyjnym. Pozdrawiam.